Wczoraj stała się rzecz straszna. Disney, ten zły Disney, zamknął firmę LucasArts po 30,
Jeden latach chyba.
bo w maju stuknęłoby 31 latach istnienia.
Tak, no dobra.
A tak naprawdę, no właśnie, stało się coś, czy się nie stało?
Bardziej stało się sentymentalnie, bo takie osoby jak my we dwoje, czyli którzy zaczynali grać w latach 80., 90., mają sentyment do LucasArtsa przez pryzmat Monkey Island, Indiana Jonesa, tam pierwszych gier serii Star Wars, które były znakomite i do dzisiaj wspominamy. Jednak fakty są takie, że ostatnie 10 lat w wykonaniu LucasArtsa to po prostu była klęska, tak? Najwyższa chyba gra, najwyższa ocena gry wydanej, zrobionej przez tą firmę to wynosiła 8 na 10 i to był chyba Force Unleashed. W praktyce w zasadzie niedużo się stało, natomiast jakby mentalnie to jest taki upadek kolejnej firmy pokroju Microprose.
Przypomnijmy sobie przypadek Marvela, który też został przejęty przez Disneya. No i jak tutaj powszechnie wiadomo, te filmy są całkiem niezłe. Mówię w cudzysłowie, bo ja osobiście nie wszystko mi się tam podoba w tych filmach, ale generalnie uznawane są za całkiem niezłe. Okazało się, że Disney nie zabił Marvela, tak samo moim zdaniem Disney nie zabije Star Warsów i nie zabije innych marek. Raczej w zamknięciu LucasArtsu spodziewam się czegoś dobrego, bo szczerze podzielam zdanie Łosia, te gry, które były wydawane w ostatnich latach, są raczej takie sobie. Ja szczerze powiedziawszy, mimo że jestem wielkim fanem Gwiezdnych Wojen, nie potrafię sobie przypomnieć naprawdę dobrego tytułu. Chyba ostatni to był Empire at War, który naprawdę utkwił mi w pamięci.
Tak. To był 2004 albo 3.
No to tak na dobrą sprawę, no ludzie, no to chyba się dobrze dzieje, że coś się dzieje wreszcie. Zostało zapowiedziane, że Disney będzie udzielał licencji zewnętrznym producentom. Jeżeli da im odpowiednio dużo swobody, jeżeli te projekty będą naprawdę interesujące, jeżeli wrócą marki nie tylko związane z Gwiezdnymi Wojnami, bo to wiadomo, że przychodzi pierwsze na myśl, ale właśnie takie już zapomniane rzeczy, jak na przykład właśnie te wszystkie stare przygodówki, za które tak naprawdę LucasArts się kocha do dziś.
No na przykład Grim Fandango, ja bym chciał zobaczyć część drugą.
No albo
Whatever, tamtego jest ducka i trochę.
no dokładnie.
No. Przejęcie LucasArtsa przez Disneya jest też właśnie szansą, żeby bogaty katalog marek tej firmy jakby wypłynął znowu, ponieważ są studia zainteresowane, mniejsze lub większe zainteresowane wskrzeszeniem poszczególnych serii i do tej pory jakby to wszystko było zabijane w zarodku przez dużą korporację, jaką był Lucasfilm, LucasArts. W tej chwili, jeżeli to wszystko przeszło do Disneya, może faktycznie ktoś tam dojdzie do wniosku, że dlaczego mamy tego nie wykorzystać i nie czerpać z tego jakichś tam licencyjnych pieniędzy i dać na przykład Telltale'owi, żeby zrobił coś nowego na bazie starej marki.
Tak na dobrą sprawę te wszystkie najfajniejsze gry, które sobie, nie wiem, przypominam, które cenię, które wielbię, sygnowane logiem LucasArts. Tak na dobrą sprawę to były właśnie gry tworzone przez zewnętrznych producentów. No co prawda była duża nadzieja na te nowe Star Warsy, które mają tytuł jak taksówka w zmiennikach, ale też to, cóż pokazano, jeden krótki filmik, który tak na dobrą sprawę po akcji z Aliensami nie wiadomo <laughs> nawet, czy był faktycznym kawałkiem gameplaya, czy też jakimś sfingowanym materiałem, więc też nie ma chyba za bardzo po czym rozpaczać, bo no tak naprawdę nie wiemy, jak to wszystko wyglądało naprawdę.